Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Zalewski i w imieniu Stowarzyszenia Podróżników TUITAM zapraszam Państwa na spacer ulicami Wrocławia, w trakcie którego spotkamy wiele pięknych pań zaklętych w kamień. Najstarsze z nich i w dodatku rodowite wrocławianki spotkamy przy gmachu Uniwersytetu Wrocławskiego. Stoją na balkonie i na tarasie wieży matematycznej i od ponad 250 lat przyglądają się studentom, witają nowych studentów. Do niedawna jeszcze towarzyszyły im kolejne cztery, ale imigrantki, które troszeczkę siłą sprowadzone do Wrocławia nie zagrzały tam długo miejsca. Niedawno zmieniono im miejsce na bardziej godne i dzisiaj zobaczymy je w ogrodach Pałacu Królewskiego. A ostatnie panie, które spotkamy w trakcie tego spaceru, to w zasadzie klony. Klony ich samych, ponieważ oryginalne gdzieś zniknęły, nie powiedziały, nie zdradziły miejsca, dokąd się udały i musiały zastąpić je ich wierne kopie. Zapraszam zatem na spacer. W 1702 roku cesarz Leopold I Habsburg założył we Wrocławiu pierwszą uczelnię wyższą, Akademię Leopoldyńską. Uczelnia ta w latach 1728-41 uzyskała swój piękny barokowy gmach, którego jednak nigdy nie ukończono. Spośród trzech projektowanych wież udało się wybudować tylko i wyłącznie wieżę matematyczną, gdzie z czasem założono obserwatorium astronomiczne i meteorologiczne. Wieżę, nazywaną wieżą matematyczną, zdobią posągi czterech wydziałów uniwersyteckich, mimo że uczelnia posiadała na początku tylko i wyłącznie dwa wydziały. Osoby, które zdecydują się wejść na wieżę, pokonać liczne schody, będą mogły podziwiać miasto z wysokości 42 metrów. I właśnie tam, na tarasie widokowym, zobaczymy z bliska również personifikację czterech wydziałów. Autorem ustawionych na tarasie w 1733 roku rzeźb, alegorii wydziałów teologii, prawa, filozofii i medycyny był Franz Mangold. Teologię łatwo rozpoznamy. Spogląda ona w kierunku kościoła świętej Elżbiety, dawniej głównej świątyni protestanckiej w mieście. Głowę ma częściowo zakrytą welonem, co symbolizuje nieprzenikliwość tajemnicy wiary, a wysoko wzniesionej dłoni trzyma krzyż.
Jej towarzyszka, również spoglądająca w kierunku miasta, to symbol Wydziału Prawa. Trzyma ona wagę szalkową, ale również księgę. Po stronie Odry kolejne dwie personifikacje symbolizują medycynę i filozofię. Medycynę łatwo rozpoznać, ponieważ trzyma ona w ręku laskę, którą oplata wąż Eskulapa. A filozofia to ta rzeźba, która w dłoniach trzyma cyrkiel oraz astrolabium, symbol astronomii. Ponieważ w czasach, kiedy powstały rzeźby, filozofia w jej zakres wchodziło aż 7 sztuk wyzwolonych, w tym właśnie astronomia i arytmetyka. Główne wejście do uniwersytetu ozdabiają nie tylko piękne, okute drzwi, ale również portyk ukończony w roku 1736. Zwieńczony jest on wspartym na czterech kolumnach balkonem, a na balustradzie tego balkonu stoją wykonane z piaskowca figury kobiece w towarzystwie put. Ich autorem był pochodzący z Bambergu Johann Albrecht Ziegwitz. Każda z figur waży około 400 kg i ma ponad 2 metry wysokości. Przedstawiają one cztery cnoty kardynalne i idąc od lewej strony patrzymy na sprawiedliwość, męstwo, roztropność i umiarkowanie. Figurę sprawiedliwości rozpoznamy po trzymanym w dłoni mieczu, będącym symbolem władzy sprawowanej nad życiem i śmiercią. Towarzyszące jej putto trzyma natomiast rózgi liktorskie z wetkniętym między nie toporkiem bądź też siekierką. Jest to symbol nieograniczonej władzy urzędników. Stojące obok personifikacja odwagi, męstwa, ubrana jest w zbroję, na którą narzucono skórę lwa. Trzymana w lewej dłoni maczuga, symbol zwycięstwa, podobnie właśnie jak skóra lwa nawiązuje do odwagi i męstwa Herkulesa. Putto natomiast trzyma fragment kolumny, co jest wyraźną aluzją do kolumn przewróconych przez Samsona, ale również nawiązaniem do świątyni Salomona, której spiżowe podpory symbolizowały siłę i trwałość. Kolejna z rzeźb to personifikacja roztropności. Rozpoznamy ją po królewskiej koronie na skroniach, ale także po dwóch twarzach, młodej i starej. Tę drugą twarz zobaczymy najlepiej, kiedy udamy się na pierwsze piętro i wyjrzymy przez okno. Zobaczymy wtedy brodatego mężczyznę, twarz, która symbolizuje mądrość wynikającą z doświadczenia. Niegdyś figura roztropności trzymała w dłoni przedmiot przypominający berło królewskie, ale niestety nie został on zrekonstruowany.
Siedzące tuż obok putto trzyma w lewej dłoni lustro, które zawsze ukazuje prawdę. Ostatnia z cnót przedstawionych na balustradzie to umiarkowanie, wstrzemięźliwość. W prawej dłoni trzyma ona dzbanek, który przechyla w kierunku płytkiej czarki. Na tyłach dawnej rezydencji królów pruskich znajduje się niewielki barokowy ogród. Na jego środku fontanna otoczona czterema rzeźbami, będącymi personifikacjami czterech pór roku. Autor oraz data wykonania rzeźb pozostaje nieznana. Rzeźby trafiły do Wrocławia w 1968 roku z Barszowa koło Lublina, z miejscowości, która już nie istnieje. Ustawione pierwotnie przed gmachem głównym uniwersytetu na niewielkim skwerze, w 2008 roku wyjechały na krótko do Krakowa. Tam przeszły konserwację, a po powrocie z królewskiego miasta nie mogły trafić nigdzie indziej jak do królewskich ogrodów. Ich identyfikacja nie nastręcza większych problemów. Wiosnę rozpoznamy po sukni i luźnym płaszczu oraz wazonie pełnym róż, który trzyma na rękach. Lato przedstawione jest w krótkiej tunice i chroni się przed słońcem za pomocą kapelusza z dużym rondem. W dłoniach natomiast trzyma snop zboża oraz jabłko. W podwójnej szacie stoi natomiast jesień, która trzyma na rękach jagnię, któremu strzyże runo. Zima odziana jest w tunikę oraz przycina gałęzie na drzewie. Stojąc przed gmachem Opery Wrocławskiej musimy pamiętać, że oglądamy gmach, który dwukrotnie spłonął i był dwukrotnie odbudowywany po pożarach. Autorem ostatniej przebudowy był Karl Schmidt, który zdecydował, że figury czterech muz dłuta Karla Andreasa Machtiga, dawniej zdobiące portyk, muszą zmienić miejsce. Kazał im pofrunąć na dach oraz przydał im do towarzystwa figurę skrzydlonego geniusza. Uszkodzone w czasie II wojny światowej rzeźby stały na dachu opery do 1985 roku, ale podczas remontu elewacji zostały nieumiejętnie zdjęte i na swoje miejsce już nigdy nie wróciły. Ich odtworzenie zakładał kolejny remont ukończony w 2002 roku. Kopię rzeźb wykonała absolwentka wrocławskiej ASP Krystyna Pławska-Jackiewicz wraz z mężem Wiktorem Jackiewiczem. Miały zostać odlane w brązie, ale ostatecznie wykonano je ze sztucznego kamienia i są jak czekoladowe figurki. Puste w środku. Patrząc na fronton opery, na balustradzie dachu od lewej strony zobaczymy kolejno Eutrepę, muzę poezji lirycznej, która w prawej dłoni trzyma aulos, Talię, muzę komedii, w lewej dłoni trzymająca maskę komiczną, a na głowie posiadająca wieniec z liści bluszczu.
Melpomenę, muzę tragedii, która w prawej dłoni trzyma maskę tragiczną, a na głowie ma wieniec z winorośli, oraz otuloną w himation Polihymnię, muzę śpiewu chóralnego i tańca zbiorowego. Na fronton opery nie powróciła jak dotąd figura uskrzydlonego geniusza oraz popiersia twórców opery. Miejmy nadzieję, że tak się stanie w najbliższych latach i będziemy mogli również Państwu o nich opowiedzieć. A ja tymczasem, dziękując za wspólny spacer, zapraszam na spacery z przewodniczkami i przewodnikami Stowarzyszenia Podróżników TUITAM. Opowiadał dla Państwa Wojciech Zalewski. Dziękuję i do zobaczenia.